Słuchajcie, produkujemy strasznie dużo śmieci. Dzisiaj tak sobie chodzimy w tych śmieciach. Te śmieci powinny być segregowane, a my je rzadko segregujemy. I dzisiaj wśród was, wszystkich chodzących na ulicy Mostowej, są śmieci, które są w niebieskim worku, w zielonym i w żółtym.
Widzimy dzisiaj, że mnóstwo osób w różnych kolorowych reklamówkach jest i nie wiadomo, o co chodzi. O co chodzi?
To jest segregakcja, segregujemy śmieci. Najpierw poprzebieraliśmy się w worki różnokolorowe, studenci W S G, no nie tylko studenci, bo reprezentuję wykładowców. Pobiegaliśmy troszeczkę, narobiliśmy zamieszania, jak to zwykle śmieci walające się gdzieś po ulicach, a potem na hasło wielkiego potwora małe potworki zaczęły się segregować. To było hasło segregakcja.
A po co jest ta akcja? Czy warto segregować śmieci?
To nie jest kwestia, czy warto segregować śmieci, trzeba. Dlatego, że jeśli ich nie będziemy segregowali, to nie mamy możliwości odzyskiwania ich ponownego, recyklingu, a w związku z tym wykorzystywania. Większość tych rzeczy, które decydujemy, że są śmieciami, one się jeszcze mogą przydać. To zdecydowana większość. Dlatego segregowanie śmieci to jest po prostu zwykłe, racjonalne traktowanie swoich zasobów, tego co mamy, żeby nie wyrzucać pieniędzy. Jak coś kupujemy, najczęściej jest w dużych opakowaniach, plastikowych, papierowych i tak dalej, to wszystko można przetworzyć, wykorzystać jeszcze raz i w ten sposób jakby no, dołożyć się do tego, żebyśmy nie mieli totalnie zaśmieconego świata, a rzeczywiście produkujemy śmieci coraz więcej i one niebawem nas całkowicie zawalą.
Segregujecie Państwo śmieci w domu?
Mały wszystko bardzo dobrze zna. Maksiu, powiedz pani, jaki niebieski woreczek na co jest?
E, do papiera.
A zielony?
E, do plastiku.
A żółty?
E, do szkła.
Wszystkim myślę, że jest to oszczędność i, dba, i oczywiście dbanie o środowisko.
To jest kobieta trochę ja, yy, ponieważ to, z czego jest zbudowana, z, z, udało mi się zużyć w ubiegłym roku. Zużyły to też częściowo moje koleżanki, które przyłączyły się do akcji zbierania opakowań po pustych, opakowań po kosmetykach dla kobiet, których zużywamy tak naprawdę bardzo dużo. Po tej całej akcji zaczęłam bardziej świadomie kupować niektóre kosmetyki, czyli na przykład nie kupuję kosmetyków, które są krem w słoiku, słoik w jakimś jeszcze takim zabezpieczeniu plastikowym, to jeszcze w kartonie owinięte folią, tak? Kupuję kosmetyki zwykle w jakiejś tubce, tak żeby było jedno po prostu opakowanie.
Oczywiście, że sortuję, tak, sortujemy.
A jak wygląda to sortowanie? Czy ma Pani specjalne pojemniki, czy sobie, jak Pani sobie radzi?
W woreczkach i idę tam koło siebie mamy trzy pojemniki i w tych pojemniczkach wrzucam szkło, papier.
Jest to trochę męczące chyba.
Nie, nie jest. Dla mnie to jest przyjemny spacer sobie zrobić. Nie, nie jest tak źle z tym sortowaniem.
Segregujemy śmieci. Ja mogę tylko dodać i bardzo bym chciała to powiedzieć, że bardzo ciekawie i fajnie, entuzjastycznie wręcz reagowały osoby starsze, a to, co mnie bardzo smuci, to niestety młodsze osoby często odmawiały przyjęcia darmowych bądź co bądź worków, które pozyskaliśmy z grantu Henkla.
Papier osobno, butelki plastikowe osobno, E, No, śmieci, jak jestem na działce, to do kompostownika, to co można. No i pozostałe śmieci.
Staram się, namawiam wszystkich i tak, no, czasami się nie udaje, ale zwracam na to uwagę.
To, żeby dbać o środowisko, prawda? Po co segregujemy? Żeby, żeby nie zanieczyszczać planety. Potem to wszystko idzie do recyklingu i dzięki temu dbamy o nią.
Segregowanie śmieci to jest po prostu zwykłe, racjonalne traktowanie swoich zasobów, tego co mamy, żeby nie wyrzucać pieniędzy. Jak coś kupujemy, najczęściej jest w dużych opakowaniach, plastikowych, papierowych i tak dalej, to wszystko można przetworzyć, wykorzystać jeszcze raz i w ten sposób jakby yy, no, dołożyć się do tego, żebyśmy nie mieli totalnie zaśmieconego świata, a rzeczywiście produkujemy śmieci coraz więcej i one niebawem nas całkowicie zawalą, więc powinniśmy zacząć racjonalnie myśleć o używaniu świata wokół, no i zadbać o przyszłe pokolenia, bo nas pewnie śmieci nie zasypią, ale nasze dzieci, dzieci naszych dzieci mogą żyć w, w świecie kompletnie zaśmieconym.
Niby to się wydaje, że to jest taka niewielka pomoc, ale jak więcej ludzi się tym zainteresuje, to na pewno będzie lepiej.
Dla większości osób jest to oczywiste, że powinniśmy segregować, ale niestety mało kto to robi.